Dzień dobry, cześć. Witam Was serdecznie w serii świadectw, świadectw, które wierzę w to, że będą niekończącą się serią świadectw ludzi, którzy spotkali na swojej drodze Boga, którego tak naprawdę wołali i szukali, a On dał się im znaleźć. Dzisiaj chcę Wam przedstawić Małgorzatę Wnuk-Lipińską. Witaj, Gosiu.
Witam.
Czy zabierzesz nas w podróż po swoim życiu?
Oczywiście mogę, jeśli chcecie.
Bardzo, bardzo chcemy.
<laughs>
Ja jestem ciekawa tego, jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś szukać Boga, bo często jest tak, że w naszym życiu są takie okoliczności, których nie jesteśmy w stanie udźwignąć, z którymi sobie po prostu nie radzimy i wtedy zaczynamy Go szukać, wtedy chcemy Go poznać, wtedy potrzebujemy kogoś, kto nas uratuje, kto nas pokocha, kto nas zrozumie. Czy w twoim wypadku było podobnie?
Można tak powiedzieć, że było podobnie. Ja ogólnie szukałam od kiedy pamiętam Pana Boga, ale nie znałam Go i nie wiedziałam, kim On jest. Często wołałam w stronę nieba, podnosiłam głowę do góry i wołałam: Boże, za jakie grzechy Ty mnie karzesz? Myślałam, że Bóg jest bardzo surowym Bogiem, myślałam, że Bóg jest starym dziadkiem, przepraszam za to określenie, ale tak myślałam, z długą, siwą brodą, że sobie siedzi, tworzy ludzi i nie interesuje się tymi ludźmi. No, ale tak nie jest. Czytając dzisiaj Biblię, wiem, jaki jest Pan Bóg, poznaję Go codziennie, ale w tamtym czasie, kiedy byłam dzieckiem czy nastolatką, no, szukałam Pana Boga w taki sposób, jak mnie nauczyli moi dziadkowie czy moi rodzice. W moim domu nie było Pana Boga, był alkohol, była pięść, to rządziło i to było naszym Bogiem. Wychowałam się w rodzinie, gdzie tata niestety nadużywał alkoholu z moją mamą, przepili gospodarstwo w bardzo krótkim okresie, które otrzymali za darmo. Mój tata uwierzył w kłamstwo, że alkohol jest dobry, więc kazali nam chodzić do kościoła, tak, chodziliśmy do kościoła rzymskokatolickiego, ale ja jakoś Pana Boga nie widziałam, bo kiedy modliłam się do obrazu, czy modliłam się do figury, która wisiała na krzyżu, miało usta, a nie odpowiadało mi na moje pytanie, miało ręce, a nie dało mi chleba, jak byłam głodna, bo i takie sytuacje w domu były. Nie mieliśmy książek do szkoły, nie mieliśmy się w co ubrać i co zjeść, nie mieliśmy czym palić w piecu i ja prosiłam Pana Boga wiele razy, tak myślałam, że Pan Bóg jest figurką czy obrazem, ale jednak nie podał mi tego, co ja potrzebowałam, więc bardzo byłam zawiedziona. Myślałam, że y, tylko święty ksiądz może czytać Biblię i w pewnym momencie zrozumiałam, że Pan Bóg nie jest zainteresowany moją osobą. No ale jak upadałam jeszcze bardziej na dno, to wtedy jeszcze bardziej wołałam do nieba, ale Bóg nie odpowiadał.
Jak myślisz, dlaczego?
Dlatego, bo szłam w złym kierunku. Wiem, że On odpowiada na szczere serca. Ja byłam wtedy nieszczera, bo wołałam o pomoc, ale planowałam złe rzeczy robić, prawda? Ja jako nastolatka jednak szukałam gdzieś Pana Boga, ale tak po swojemu.
Mhm.
Chciałam korzyści z tego, chciałam, żeby mi pomógł, ale i tak i tak żyłam w grzechu. Jako trzynastolatka miałam pierwszą próbę samobójczą.
E, pobiegłam do lasu, chciałam się powiesić i mój brat mnie uratował.
Mhm.
Kiedy miałam szesnaście lat, moi rodzice wyrzucili mnie z domu. To był dla mnie taki bardzo trudny czas, bo usłyszałam słowa od rodziców, które nie życzę mojemu wrogowi usłyszeć od swoich rodziców. Wybiegłam z tego domu, poszłam do babci, która mieszkała dziesięć kroków dalej. Tam mieszkał już mój starszy brat, który został dwa lata wcześniej wyrzucony z domu. I usłyszałam słowa, które bardzo mnie zabolały, że babcia nie jest domem dziecka, że mam wracać do domu. No i szłam torami przez wiele godzin. Myślałam, że pojedzie pociąg i wierzę w to, że w tamtym czasie bym nie zeszła z tych torów. I znowu wołam do nieba, krzyczałam, gdzie jesteś, Panie Boże, za jakie grzechy Ty mnie karzesz, co ja takiego złego zrobiłam. Ale też dzisiaj patrzę na to wszystko, że ja nie widziałam w sobie grzechu. Nie widziałam w sobie, że jednak ja popełniam te błędy, prawda? Widziałam tylko winę w moich rodzicach. Nie widziałam, że ja idę w tym samym kierunku, gdzie rodzice. I widziałam, że to oni źle robią, że to oni mnie krzywdzą. Fakt jest taki, że no nie dali mi tego, co najważniejsze, chociaż moja mama bardzo się starała, chociaż była współuzależniona i uzależniona i za to Bogu dziękuję, że jednak mama się starała, ale, ale ja jednak brnęłam w to zło cały czas. No i wylądowałam u mojego wujka, zamieszkałam z jego rodziną i później mieszkałam w internacie. Opieka społeczna dała na to pieniądze i dostałam wszystko i wierzę w to, że to była odpowiedź od Pana Boga, bo my dzisiaj w dzisiejszych czasach y, jesteśmy przyzwyczajeni do instant, nie?
Mhm.
Szybko, szybko wszystko.
Tak.
I ja też tak myślałam, że Pan Bóg jak różdżką machniesz, to już od razu ci wszystko da.
Mhm.
To tak nie jest. Ale Pan Bóg wtedy wierzę w to, że zaingerował, a ja nie skorzystałam z tej okazji, bo dostałam trzy posiłki dziennie, dostałam książki, ubranie, dostałam pokój z swoim łóżkiem i z szafą. I co najpiękniejsze było to, to miałam toaletę, której nie było w domu. E, miałam prysznicę w tym internacie i to mnie tak też cieszyło. Ale ja jakoś jednak w tej mojej depresji, w myślach samobójczych brnęłam w złe, czyli piłam już alkohol, paliłam papierosy, chodziłam na wagary, nie dawałam sobie rady z nauką. I jako młody człowiek uciekałam w rozrywkę, uciekałam w jeszcze większe problemy, co nie? I
Tak naprawdę patrząc na ten poziom cierpienia, z którym się mierzyłaś, poziom odrzucenia, z jednej strony nie ma się co dziwić w tym wszystkim, wiesz, wołałaś do Boga, tej odpowiedzi w twoich oczach nie było.
Mhm. Mhm.
Myślisz, że to, co o nim myślałaś, jakby blokowało to? Że to, że myślałaś, że on cię karze, że on nie jest tobą zainteresowany? Czy to myślisz, że mogło być tym czymś, tym powodem, dla którego nie widziałaś tej odpowiedzi w twoim życiu?
Wiesz co, ja myślę, że ja nie widziałam tej odpowiedzi, bo ja nie znałam Pana Boga i ja porównywałam zawsze Pana Boga do takiego surowego ojca, czyli do takiego mojego taty, który ciągle nie jest obecny w moim życiu, nie? Nie ma go. On jest w domu ze mną, ale on w ogóle nie interesuje się moim życiem. Do dzisiaj niestety tak jest z moim tatą, ale Pan Bóg jest całkiem inny.
Przez te siedemnaście lat poznałam Pana Boga, że jest Bogiem, który dba o swoje dziecko, prawda?
Dokładnie.
I wiem, że zawsze mogę przyjść do tego taty i mogę zawsze przyjść do Boga Ojca i, i przeprosić Go za coś, co zrobiłam. I w tamtym czasie ja nie znałam po prostu Pana Boga.
To była taka sytuacja, w której ty chciałaś, żeby on cię wyciągnął z miejsca, w którym jesteś, ale nie chciałaś go poznać?
Nie, ja chciałam, żeby mnie wyciągnął z tego miejsca, ale dalej chciałam żyć tak, jak żyłam, prawda? Na luzie, że tak powiem, po młodzieżowemu.
Mhm, mhm.
Chciałam dalej imprezować, pić alkohol, nie wiem, poznawać młodych, nowych kolegów, koleżanki, które niestety złe rzeczy robią. No z kim przystajesz, takim się stajesz, nie?
Dokładnie.
Jeżeli ja chciałam dalej brnąć w złem, pamiętam, e, tutaj wspomnę o Piotrze Stępniaku, który założył fundację. On <laughs> kiedyś powiedział, że on się modlił do Pana Boga: Panie Boże, ostatni raz wchodzę do domu, chcę go okraść, tylko proszę, żeby mnie nikt nie złapał. No takich głupich modlitw Pan Bóg nie wysłuchuje, prawda?
Mhm. <laughs> Takich to się chyba nie da. <laughs>
<laughs> I ja podobnie, jakby nie miałam aż takich głupich, bo nie, nie kradłam w taki sposób jak Piotr, ale ja się modliłam po prostu do Pana Boga, może w szczery sposób, ale wiem, że Bóg jest też mądrym Bogiem i On wiedział, że jak pomógłby mi w pewnych rzeczach, chociaż wierzę, że mi pomagał, bo żyję, tak? Trzy razy miałam próby samobójcze i Bóg nie dopuścił do tego. Miałam taką jedną sytuację w internacie, jak mieszkałam, kiedy ukradłam taki duży nóż z kuchni i chciałam podciąć sobie żyły. Weszłam do łazienki, zamknęłam się od środka w toalecie i strasznie płakałam i bałam się i pełno myśli, po prostu kocioł był w tej głowie, że jak mi się nie uda, co będzie, że wstyd, będę miała rany, tak? Że, że pojadę do szpitala, będę miała problemy jeszcze większe, a jak się uda, to co wtedy? I takie pytania były i za chwilę nawet nie dotknęłam swojej skóry. Ktoś walił w drzwi pięściami. Ej, ty tam, co ty tam robisz? Wychodź, wychodź. Do dzisiaj nie wiem, kto to był. I ja się wystraszyłam, nóż schowałam tam za, za takie rury i, i zostawiłam ten nóż. Pewnie pani sprzątaczka to sprzątnęła. Ale wiem, że Bóg mnie chronił w każdej sytuacji. I ja myślałam wtedy, że On mi nie odpowiadał, ale nie odpowiadał mi na moje pytania, nie odpowiadał mi na moje prośby, które prosiłam w tym momencie, kiedy ja chciałam. On odpowiedział to w tym momencie, kiedy uważał za stosowne. Tak mi się wydaje.
I dziś, dzisiaj to widzisz.
Oj, ogromnie, tak.
A co tak naprawdę czułaś wtedy, kiedy podejmowałaś tą decyzję, że chcesz sobie odebrać życie, że chcesz z tym skończyć? Co tak naprawdę kryło się wtedy w twoim sercu?
No chciałam odejść z tego świata, bo za duży ból był w moim sercu.
Po prostu zakończyć ten ból.
Tak, zakończyć ten ból i żeby nikomu nie przeszkadzać, bo ciągle moja mama mnie oskarżała, że, że to jest moja wina, że tata pije, co nie. To jest moja wina, że są kłótnie, bo kiedy mój tata bił moją mamę, czy krzywdził ją w sposób psychiczny, fizyczny, to ja po prostu już tego nie wytrzymywałam i dzwoniłam na policję często, mieszkając z nimi, czy wchodziłam w tą awanturę, tak, więc były siniaki, podarte ubrania, latały noże w cudzysłowie, że tak powiem, i siekiery po domu, nie? Czy nawet y, Rzeczy, które dało się stłuc. Wszystko mój tata, pamiętam, jednego wieczoru stłukł i potem kazał nam to sprzątać, więc chciałam od tego uciec, od tych wspomnień wszystkich, nie? To był za duży ciężar na taką <laughs> nastolatkę, na takie dziecko, jak ja byłam. I wiem, że wiele dzieci dzisiaj się boryka z tym wszystkim, dlatego są samobójstwa, dlatego tną się też młodzi ludzie, bo chcą uciec na chwilę, czy biorą narkotyki nawet, prawda? Upijają się młodzi ludzie, chcą zaszpanować niby, ale dlaczego chcą zaszpanować? Bo czują się niedowartościowani.
Żeby poczuć ulgę, chociaż chwilę.
Tak, żeby poczuć na chwilkę chociaż, no.
No, czyli masz te myśli samobójcze, podejmujesz próby odebrania sobie życia, które się dzięki Bogu nie udają, nie są skuteczne.
Tak.
Kiedy zobaczyłaś to światełko w tunelu?
Cztery lata głoszono mi Ewangelię. Była ze mną w szkole taka chrześcijanka, plus jeszcze dwóch chłopaków, którzy też poznali Pana Jezusa. I oni mi mówili o Panu Jezusie tak, że ja w ogóle ich nie rozumiałam, ale zawsze się zastanawiałam, że ja go nie znam. Że to ten nie jest ten Pan Jezus, który wisiał na krzyżu, ten na obrazku namalowany, ale ona mi mówiła zawsze, że Pan Jezus jest żywy, prawdziwy. Ja się zawsze zastanawiałam, o kim ona mi mówi. I jak upadłam na same dno w wieku dwudziestu lat, po drodze nie skończyłam szkoły, bo, bo nie dałam rady psychicznie i fizycznie, bo też nie miałam gdzie mieszkać, bo musiałam się wyprowadzić z internatu, bo opieka społeczna powiedziała, że nie warto we mnie inwestować, bo nie chciałam się uczyć, złe oceny miałam, więc się wyprowadziłam i zamieszkałam u przyjaciółki, która naprawdę okazała się przyjaciółką, bo wiele miesięcy u niej mieszkałam i do dzisiaj mam z nią kontakt. Ani grosza ode mnie nie wzięła i też nie przelewało u niej się, a jednak dałyśmy radę, ale uciekałyśmy w rozrywkę po prostu, nie? Od swoich problemów. I jednego dnia chciałam popełnić samobójstwo, utopić się w przeręblu. To była zima piętnaście stopni. Pamiętam, wtedy miałam trampki na nogach, było mi bardzo zimno, śniegu po kolana było. Jedne spodnie, jakąś bluzę i jakąś bluzkę pod spodem miałam. I chciałam właśnie popełnić samobójstwo i pewni mężczyźni się zatrzymali, zaczęli mnie wołać, ja wsiadłam do nich do auta, było ich dwóch, z myślą, że pomogą mi odejść z tego świata, że jeszcze mnie skrzywdzą i po prostu jeszcze bardziej mnie upokorzą, bo, bo tak zasłużyłam, co nie? Bo jestem takim złym człowiekiem. I oni zaczęli ze mną rozmawiać, jeden z nich odwrócił się, ja siedziałam z tyłu, on z przodu, poklepał mnie po ramieniu i powiedział: zobaczysz, twoje życie się zmieni. I mnie to tak siekło, przeszyło, że ja uwierzyłam w to pierwszy raz. Powiem ci, że tylu psychologów, pedagogów ze mną rozmawiało, nie mieli szans. Ja nie chciałam wtedy tej pomocy. Ale jak on to powiedział, to ja wierzę w to, że to było słowo od Pana Boga. I wysiadłam w pobliskiej miejscowości i znowu stałam się samotna, tak, bo już nie mam przyjaciół. <laughs> Dla mnie to oni byli od razu przyjaciółmi, bo życzyli mi dobrze. No i w pewnym momencie przyszła taka myśl do mnie, że nie chcę spać na dworcu. Druga myśl, że mam zapukać do drzwi koleżanki, która mi głosiła Ewangelię. No ale pomyślałam sobie, no nie, znowu będzie mi gadać o tym Bogu swoim, o którym ja w ogóle nic nie wiem. I zapukałam do niej i zobaczyłam Pana Jezusa. W taki sposób, że ona jedyna mnie nakarmiła, dała mi swoje ubranie, dała mi dach nad głową, wręczyła mi Nowy Testament, małą gedeonitkę. I ja ze zmęczenia zasnęłam i ona Chyba z trzy lata temu mi napisała, że kiedy ja zasnęłam, położyła na mnie rękę i pomodliła się właściwie pierwszą modlitwą taką szczerą, że Panie Boże, pomóż tej dziewczynie. I na drugi dzień poszłyśmy na nabożeństwo i w pewnym momencie, kiedy siadłam całkiem z tyłu, stała taka młodzież z przodu, mieli różnego rodzaju instrumenty w swoich rękach i śpiewali pieśń Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się, on najbliżej jest, zawsze troszczy się Jezus, królów król, Pan panów. I po prostu Duch Święty na mnie stąpił i nic nie widziałam, nic nie słyszałam, tylko słyszałam te słowa, które poprzeszywały moje serce. I powiem Ci, że pierwszy raz w życiu poczułam się, jakbym nigdy nie zgrzeszyła, jakbym nigdy nie dostała w twarz od mojego taty, jakbym nigdy nie usłyszała w swoim kierunku negatywnych słów, jakbym nigdy ja nikogo nie uderzyła, prawda, czy powiedziała coś złego. sto procent miłości i akceptacji. I I od tamtej pory należę do Pana Jezusa. Przez wiele dni wypowiadałam swoje grzechy, żeby powiedzieć Bogu, żeby On ode mnie zabrał te grzechy. Po dwóch tygodniach zrozumiałam, że ja dwa tygodnie nie przeklinam, dwa tygodnie nie palę papierosów, dwa tygodnie nie chce mi się w ogóle chodzić na te dyskoteki głupie, co nie? I tak zaczęłam patrzeć, że, że jest Jezus ze mną i On mnie zaopatrzył we wszystko. W mieszkanie, w pracy. Naprawdę tego samego dnia po tej piosence zadzwoniła do mnie koleżanka z życzeniami noworocznymi. Ja mówię jej, ale czemu ty mi składasz życzenia, jak jestem bezdomna, rodzice mnie wyrzucili z domu, szkoły nie ukończyłam. Ona mówi, Gosia, uspokój się, ja potrzebuję niani do mojego pięcioletniego syna. Ja mówię, co? A co z mieszkaniem? A ona mówi, pokój mam wolny, możesz u mnie zamieszkać. I krzyknęłam, Bóg jest! I powiem Ci, że minęło siedemnaście lat, a ja to przeżyłam, jak to by było dzisiaj. Bo od tamtej pory zawsze mam gdzie spać. Pomimo, że głosimy Ewangelię, jesteśmy w różnych domach, ale gdziekolwiek pojadę, w każdym mieście mam gdzie spać. Mam oczywiście swoje mieszkanie wynajęte z mężem, ale co jest najpiękniejsze, że Pan Jezus przebaczył mi te moje grzechy. Ukochał mnie po prostu taką, jaką jestem i wiem, że Bóg kocha każdego człowieka, ale chce, żebyśmy my też miłowali Jego i zostawili ten cały syf, że tak powiem, cały grzech, to wszystko, co nas niszczyło i poszli za Jezusem, uczyli się od Niego życia i ja zaczęłam to robić. I zobaczyłam w pewnym momencie, że Pan Jezus chce, abym przebaczyła mojemu tacie na podstawie modlitwy Ojcze Nasz.
No tak, bo jak przyszło to głębokie oczyszczenie, ty zostałaś oczyszczona, wszystko się zmieniło, perspektywa.
Tak.
No i co? Przebaczyłaś?
Wiesz co, nie było <laughs> łatwo, ja bym tego nie uczyniła sama.
Mhm, no tak.
Zobaczyłam, że Pan Jezus chce, żebym przebaczyła i mówię, Boże, ja nie potrafię Mu przebaczyć. I normalnie płakałam i prosiłam Boga tak prosto, żeby mi pomógł, ale ja nie umiem. Nienawidzę Go nadal, chcę Go zabić, nadal mi się scyzoryk, którego nie mam w kieszeni, otwiera, chcę Go zadźgać, pokroić Go na kawałki. Tak bardzo nienawidziłam mojego tatę. Ale jeżeli Ty możesz, to pomóż mi. I moje usta się otworzyły i krzyknęłam, ja kocham mojego tatusia.
I tak zatkałam swoje usta, bo to po prostu wyskoczyło ze mnie, to była taka moc.
Nie wierząc w to, co wypowiadasz.
Nie, nie.
<laughs>
Ale w tym momencie, jak to powiedziałam, to Bóg wypełnił mnie miłością do mojego taty i jak pięciolatka skakałam na łóżku, nie wiem, czy mnie sąsiedzi słyszeli, zapewne tak, krzyczałam, że kocham mojego tatusia. I parę dni później pojechałam do tego domu, mieszkaliśmy w takim kurniku, tam kiedyś mieszkały kury, mój tata to wyremontował, bez łazienki tam mieszkaliśmy właśnie, było bardzo trudno. Tata nam obiecał, że zbuduje nam dom, ale niestety przez kłamstwo, jakie uwierzył, że alkohol jest dobry, nie zbudował go do dzisiaj. I weszłam do tego kurnika, wchodząc, mój tata krzyczy, wrzeszczy, przeklina, wyzywa, gdzie ty byłaś? No i wiadomo, przekleństwa, cenzura za cenzurą. I ja byłam taka sama jak mój tata. Czasami byłam jeszcze gorsza. Ale tym razem stojąc w progu skłoniłam swoją głowę i mówię, przyjechałam was przeprosić za moje nieposłuszeństwo. Wyobraź sobie oczy duże moich rodziców. Moja mama jak myła naczynia, pamiętam do dzisiaj, jak puściła ten garnek z wrażenia. Ale jak ja się zdziwiłam, co ja mówię. I zrozumiałam, że Duch Święty zamieszkał we mnie i chce mnie uczyć miłości do moich wrogów, tym bardziej do moich rodziców. I podeszłam do mojego taty pół metra od jego twarzy i mówię, pamiętasz tatuś, jak w Wigilię przy policjantach powiedziałam ci, że cię nienawidzę, że chcę cię zabić? A on mówi z taką złością, tak, pamiętam. To teraz ci mówię, tatuś, że cię kocham. A mój tata zrobił duże oczy, zdziwił się, co usłyszał, odwrócił się na pięcie i poszedł do drugiego pokoju i bardzo mocno płakał. On chciał schować te łzy, ale nie dał rady, bo one wychodziły z jego oczu same.
Mhm, nie dało się.
I modliłam się przez jakiś czas do Boga. Mówię, Boże, Ty jesteś moim ojcem i moje serce ubolewa, że mój tata bardziej kocha wódkę niż mnie. I modliłam się, żeby Bóg dał mi jakiś prezent. Prosiłam Boga, żeby dał mi. Nie pamiętam, czy siedziałam na kolanach mojego taty, nie pamiętam, czy dostałam jakiś prezent. Po prostu nie pamiętam. Minęło jakieś kilka tygodni, dzwonię do, do domu mojego taty, do drzwi. Moja mama się już od niego wyprowadziła, nie mieszkają razem, mają taką separację. Dzięki Bogu jej nie bije, nie rozmawiają ze sobą. I mój tata otwiera drzwi, wiecie, mój tata nie był taki, żeby podał mi rękę kiedykolwiek. Przytulić to już marzenie, nie? Najwyższe marzenie. I kiedy mój tata otworzył drzwi, ja mówię, cześć tatuś. A on, cześć córka, on wyciąga ręce i mnie przytula. Ja go chcę puścić, a on mnie jeszcze bardziej do siebie przyciąga. I mi jakby się niebo otworzyło i słyszę głos Boga. Córko, to jest mój prezent dla ciebie.
O, o,
I powiem ci, że się tak rozryczałam i zawsze to mówię na świadectwie, że Bóg jest Bogiem cudów i znaków, ale dał mi najlepszy prezent i więcej już nie potrzebuję. To jest coś niesamowitego. Mój tata do dzisiaj nie rozumie, czemu on się do mnie przytula. Przytuli się do mnie, czy brudny, czy jest pijany. Zawsze jak tam jadę go odwiedzić, przytulę go, a on później dobra, dobra, ale już po przytuleniu, <laughs> prawda? Nie wie, dlaczego się tak przytula. I dla mnie to jest najpiękniejszy prezent.
no.
Codziennie mam prezenty od Boga. Mam śniadanie, mam obiad, mam co zjeść, mam się w co ubrać, mam gdzie spać, mam dzisiaj wspaniałego męża, wspaniałą córeczkę roczną, mam wspaniałych przyjaciół, mamy ciebie.
To jest bardzo niesamowite.
<laughs> Poznałam cię dzisiaj i to jest piękne, że, że możemy codziennie Bogu dziękować za słońce, które świeci na niebie, za to, że możemy chodzić, że mamy zdrowe nogi, jak ktoś jest chory, to jeszcze żyje, prawda? Też może za to dziękować, że ma szansę każdego dnia otworzyć swoje oczy.
Takie życie pełne wdzięczności. Masz dzisiaj wrażenie, że Bóg wysłuchał tych wszystkich modlitw, które wołałaś do Niego jako ta mała dziewczynka zagubiona, jako ta nastolatka, która chciała skończyć ze swoim życiem i dzisiaj jesteś w miejscu, w którym no, widzimy coś zupełnie innego, w którym pewnie przez myśl ci nie przechodzi, że, że twoje życie nie ma sensu, że nie masz wartości, że jesteś dla kogoś ciężarem.
Wszystkich. <laughs> W swoim czasie. W swoim czasie, tak. Tak, tak. Tak.
Z tego wszystkiego On cię wyciągnął.
Mm-mm. Tak.
Amen.
Amen.
Dziękuję ci za to świadectwo.
Dziękuję ślicznie. Chwała Bogu.
Wierzę, że wy też jesteście zachęceni. Jak chcecie, żeby poszło dalej w świat, klikajcie lajki, wtedy YouTube wysyła to dalej, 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 a my wierzymy w to, że życie ludzi zmienia się, słuchając o tym, w jaki sposób życie innych ludzi zmieniło się pod wpływem Boga. Do zobaczenia.
Amen. Do zobaczenia.